Państwa, witam serdecznie. Chcielibyśmy dzisiaj zaprosić wszystkich Polaków na marsz dwudziestego czwartego września. Marsz pod hasłem Jedna Polska, dość podziałów. Spotykamy się w sobotę dwudziestego czwartego września o godzinie piętnastej pod Trybunałem Konstytucyjnym. Przychodzimy, żeby pokazać, że możemy się pięknie różnić, że Polska może być jedna, mimo że my jesteśmy tak różni, że możemy budować wspólny kraj, wspólne społeczeństwo, jeden naród, szanując siebie wzajemnie w swoich różnicach, w swojej różnorodności. Zapraszamy wszystkich tych, którzy nie godzą się na niszczenie państwa prawnego. Od dziesięciu miesięcy demontowane są kolejne instytucje demokratycznego państwa. Mamy sparaliżowany Trybunał Konstytucyjny, upolitycznioną prokuraturę, mamy zniszczoną służbę cywilną, mamy wiele, wiele innych instytucji już unieruchomionych. W tej chwili odbywają się ataki na kolejne instytucje. Jesteśmy świadkami bezprzykładnych zarzutów stawianych Rzecznikowi Praw Obywatelskich. Jesteśmy świadkami szykowania niekonstytucyjnej ustawy, która pozwoliłaby na zdjęcie ze stanowiska, na pozbawienie stanowiska prezesa Naczelnej Najwyższej Izby Kontroli. Prowadzone są w parlamencie prace nad ustawą o związkach zawodowych, która mogłaby wprowadzić zasadę, że są jedne koncesjonowane przez państwo związki zawodowe. Sytuacja, w której się znajdujemy, jest bardzo niebezpieczna, zagraża prawom obywateli, prawom <clears throat> zapisanym w Konstytucji, które powinny być zagwarantowane przez system prawny, a nie tylko przez dobrą wolę polityków. Zapraszamy na marsz wszystkich, którzy sprzeciwiają się coraz szerzej do zauważanej w, w przestrzeni publicznej mowie nienawiści i aktom agresji związanym z ksenofobią i z niechęcią do obcych. W ostatnich tygodniach mieliśmy przypadki ataków na ludzi mówiących obcymi językami, na ludzi wyglądających inaczej, na ludzi z innych kultur. Chcemy się temu również stanowczo sprzeciwić. Zapraszamy tych, którzy boją się, że państwo będzie zmuszało nas do życia w jednolity sposób, że będą jedne związki zawodowe, że będzie jeden sposób myślenia, że będzie jeden sposób funkcjonowania w, w systemie państwowym. Kto będzie myślał inaczej, będzie wyłączony poza nawias, nie będzie mógł uczestniczyć we wspólnym narodowym życiu.
Zapraszamy również tych, którzy obawiają się, że zapowiadana przez partię rządzącą reforma edukacji nie tylko zniszczy osiągnięcia ostatnich kilkunastu lat w obszarze edukacji, ale również doprowadzi do monopolu na nauczanie i na tworzenie systemów myślenia u młodych ludzi. Razem z inicjatywą Nie dla chaosu w szkole będziemy mocno protestować przeciwko zmianom w edukacji, które wyłącznie zniszczą system edukacyjny w Polsce. Zapraszamy tych, którzy chcą zaprotestować przeciwko niszczeniu demokratycznego państwa, którzy chcą zaprotestować przeciwko ujednolicaniu wszystkich, bo Polska ma być jedna, ale różnorodna. Polska ma być silna swoją różnorodnością. Jedna Polska, dość podziałów to tytuł marszu, na który zapraszamy dwudziestego czwartego września o godzinie piętnastej pod Trybunał Konstytucyjny w czterdziestą rocznicę powstania Komitetu Obrony Robotników. Czy są jakieś pytania? No, jeżeli nie ma pytań, to w takim razie bardzo dziękujemy, chętnie odpowiemy ewentualnie.
Ja bym, ja bym chciała jednak zapytać, kto w tym marszu będzie brał udział?
A, proszę bardzo.
Czy to będzie też marsz przy udziale polityków Platformy, Nowoczesnej, P S L-u?
Tym razem jest to marsz organizowany wyłącznie przez Komitet Obrony Demokracji. Zapraszamy do współpracy różne inicjatywy społeczne, w szczególności Nie dla chaosu w szkole, ale również różne inne organizacje i ruchy społeczne. Chętnie spotkamy związki zawodowe, które coraz mocniej również protestują przeciwko zmianom, natomiast nie przewidujemy udziału na scenie polityków. Oczywiście zapraszamy wszystkich obywateli polskich, politycy są również obywatelami, więc też ich zapraszamy do udziału w marszu.
Czyli prezydenci, tak jak wcześniej.
Nie przewidujemy również udziału prezydentów na, w oficjalnej części na scenach y, marszu.
Ja tylko dodam jeszcze jedną rzecz. Zapraszamy na marsz właśnie pod tytułem Jedna Polska dość podziałów, bo dialog i rozmowa to jest coś, co nam, różnym Polakom o różnym podejściu, różnych poglądach zapewni możliwość uczestniczenia w silnym, wspólnym, prawdziwym polskim państwie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia dwudziestego czwartego września.